Zgodnie, niezgodnie, zgodnie.
Zgodnie...
Nie.
Nie, odwrotnie!
Niezgodnie, niezgodnie, zgodnie, niezgodnie.
Tak.
Tak. Tak, dokładnie jest, było.
Tak.
No i nas oszukali, no! Eee, Porsche
No liderek się z nim dobrze kumpluje, więc
Porsche.
dziewięćset
akurat...
dziewięć dziewięć Rainbow.
jedenaście Rainbow.
Rainbow?
A my już znamy mapę. <laughs>
A ja nie,
No tak, normalnie.
Nie no, pierwsze dziesięć punktów tylko kolej.
bo... Bo... Mini X L R to g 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
Oj, mam lepszy dach teraz. No.
No, skręcaj.
g zły sprzęt jest, nie zawsze działający.
Nie chciałam.
Skręcaj.
No i po co? No i po co ty mi to robisz? Po co ty mi to robisz, no? No i po co ty mi to robisz?
Bo jesteś pierwszy.
No ale po co ty mi i sobie tobie to robisz? Sobie tobie.
Bo jesteś pierwszy?
Ale to po co? Ja się pytam. To nie jest odpowiedź. Ja wiem, że jestem pierwszy i że ty jesteś drugi.
No, to jest odpowiedź. <coughs> To jest odpowiedź. Po co?
I a, Ola, a wiedziesz teraz ładnie?
Co?
Bo <laughs> wcześniej, bo wcześniej nawet na głuchego <laughs>
Postaram się, postaram się.
O nie!
krzyknąłem. O właśnie.
O, Lisek nie wjechał.
No.
No.
Wjechałam ładnie.
Zaha- zahaczyłem sobie ściankę.
Bardzo ładnie, Ola. Za to twój mąż nie.
O, <laughs> automatycznie zadziała.
Ola! No.
<laughs>
No. Pytałem, czy ładnie wiedziesz. No.
No wjechałam, wjechać. Ej, ja nie dolecę teraz.
Wjechać, wjechać. <laughs>
A doleciałam, dobra, tak.
Mam nadzieję, że tu jest buścik jakiś, bo... O nie. Czy ja to... Tak. Nie wiedziałem, że tam trzeba skręcić. <laughs> To pojechałem po prostu.
Nie!
Wypadłeś?
Wypadł.
No. Jest tak ładnie mi szło za pierwszym razem, jak to się... Wszystko szedł.
Wypadł, to nie ja, to nie ja. O!
Nie, nie ja.
No nie ja.
Nie ty. Nie, nie, nie.
No nie.
No ciekawe kto.
No, mówię.
Piąt skalwy.
Go X L R Mini... Mm.
Mm? Czy ty żygasz, jak wymawiasz tą nazwę?
Mm. Nie, machałem głową. Mm-mm.
Aha. Faktycznie mogłem się dźwięki trochę.
Jesus, ja przecież to nie robi się tego tak!
A, tu są jakieś różne strzałki.
Michał! Obudź się! Obudź się.
Jadę różową jak coś. Nie wiem, czy to będzie dobre.
Obój się. Obudź się. Tego się tak nie robi! A ty próbujesz to...
E, chyba każda strzałka działa jak coś. <laughs> Ale jeszcze nie jestem pewny. Oj! Albo nie.
To pojadę pomarańczową.
Jesus.
Cześć, Ola.
Nie no, pierwsze dziesięć punktów to nie powinniście na tych przed tych takich
Cześć. Nie.
Nie, chyba ta, chyba ta pierwsza
jeździć.
Chyba ta pierwsza, no.
całkowicie, nie? Czyli zielona.
Jaka zielona.
No strzałka.
Aha.
Ty, a no ja pierdykam, ale jeżdżę tutaj jak jakiś...
Ta, zielona strzałka.
No dobra, dziękuję.
Jesteśmy dobrymi użytkownikami. O, użytkownikami.
Użytkowniakami.
Użytkowniakami.
Użytkowniaki.
Oj.
Zielona strzałka, czyli ta, no dobra. O, siema.
Siema.
No mogłem to lepiej zrobić.
Co tu się robi się?
Ja też.
Kaczesz i
O.
Padasz w dół.
do prawej.
O! Halo?
Mhm.
Dobra.
Że tu tędy?
Nie.
Ej! A co się zamykasz? A.
Lisek, lisek. Nie chciałam w ciebie wjechać, więc pojechałam prosto.
<laughs> Widziałem to.
Dziękuję.
Dobra, doleciałem. A ja teraz gdzie?
Okej, nie tak chciałem.
Tam nie dolecę. A może?
O, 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 o.
Nie, naprawdę?
Cześć, Ola.
Cześć.
Doleciałem, dobra. Na wprost jak coś, tam na tym pomarańczowym na wprost.
Ach.
No dobra, ja nie doleciałem na tym, co ty teraz robiłeś. Nie wiem, jak ty tam doleciałeś.
O.
Nie wiem gdzie teraz, dziwny ten parkour.
Już idę, już idę! Nie bij!
A, prosto, musicie spaść tak mocno jak coś, jak będziecie na samej górze.
Uff. Na pomarańczowym prosto? Nie no.
Tak, na pomarańczowym prosto, zaufaj. Dolecisz, ja doleciałem.
Ale prosto...
Prosto, bez skręcenia z rampy prosto.
O. No dobra. Nie doleciałem! Jak ty pierdzielisz teraz, że dole się dolatuje?
Dole...
Zaufaj. Zaufaj.
No doleciałem.
Zaufaj.
<laughs>
I dokładnie nie doleciałem, no kur...
Dobra. Możesz jechać.
No ja doleciałem, co mam ci powiedzieć?
No, zaufaj. <laughs> Jeszcze jakbyś nie, nie, nie dopowiedział tego, no.
<laughs>
Zaufałem, no i co, no i wyszło jak zawsze. Ech.
Bydło z wora.
Ja specjalnie tak kłamię, żeby być pierwszym po prostu.
No, wiemy to.
To, to akurat właśnie i nie wiem, ja naiwnie całe... Ech. Całe życie, no. Całe życie tak moje wygląda. Kurw, no przecież znowu nie doleciałem! A trzeci jestem!
Ja na pierwszym doleciałem.
<laughs> Jeszcze coś chciałbyś powiedzieć? Interesującego?
Yy, nie wiem, chyba lepiej latam.
Ale tu szlalomem.
Ty lepiej latasz?
Chyba tak, no.
<laughs> No, no prawda. Tylko nie mów, że Ola doleciałaś, bo mnie popierści.
Nie, nie doleciałam.
O, no to czyli trzecie miejsce jest kurset.
Ewidentnie.
Nie no, Lisek, co ty tak nudno to
Co?
No i bez kitu, ej, tu się nie da dolecieć.
robisz?
No to tak nie trzeba, tak?
No trzeba, ale to nudno tak, nie?
No nie, naprawdę jakieś pierdzielone wyrównywanie nie jest...
No też to jest easy.
Nie.
Tylko trzeba w drugą stronę jechać.
No.
<laughs> Czyli w drugą pewnie jak strzałki pokazują.
Jest taka szansa, <laughs> chociaż nie.
Nie. Czyli pierwsza w przeciwną, druga zgodnie i trzecia też przeciwną.
O matko.
Przeciwną. Nie. <laughs>
Nie wiem, o czym wy mówicie.
E, zobaczysz.
Będą takie, nie wiem, spirale.
Dobra, doleciałam. Trzeba się rozpędzić full ten.
Jakie, czemu są te punkty takie małe?
Shepard.
No właśnie to robię.
No.
Tutaj też nie ufam, to się wolę rozpędzić.
No nie wierzę. Na czwartym... O, z palcem w dupie. Tago.
No.
Ech.
Nie ufam mapie, to się rozpędzam
Siema, Shepard.
Siema. Mapa mnie wy, wy, wycimcirimciała.
od końca.
O. <laughs>
O!
Oj.
Śmieszne.
Trzeba zahamować na końcu.
Trzeba.
Ja tam na pełnym W jechałem.
No co za slalom w ogóle chory jakiś.
Ej, co teraz?
To nie.
Tu?
No naprawdę, to jest takie szybkie auto.
Właśnie brakuje mu mocy.
No właśnie teraz lekko W i, nie, i przeleciałem.
Co ja mam tu zrobić, przepraszam?
I tu tędy, no przestań!
Na różowym, tak? Różowym do góry?
O, fa o fax, znowu robot się mi zaczął, faxa.
No
Ciebie też.
O, zajebiście.
Co jest nie tak z tym autem w ogóle?
<laughs> To Porsche, no jakby dużo jest z tym autem, nie tak.
Nie wiem, Bak... Bak coś mówił, że na wolno, ale gdzie to nie wiem.
Na różowym do góry. Na różowym do góry.
A, to to jest to, co ci mówiłem, że dużo mocy.
Nie, teraz to będziesz miał różowym.
A to, a teraz tutaj, to jeszcze.
Yy, ja w prawo.
Nie mogę tego zrobić, no.
Ja w prawo i Ola w prawo. <laughs> Zajebiście.
Bo ja już tu... Zanim cię usłyszałam z tego robota, to ten... Co tu mówiliście, że zgodnie ze strzałkami, niezgodnie ze strzałkami?
No, taki podjazd najpierw masz wąskim przejazdem podjazd do góry
No.
No tak, no.
i potem takie trzy beczki.
No.
No to zgo- niezgodnie ze wskazówkami, jak wskazuję.
A faktycznie, racja, racja, tu z tej strony.
Za każdym razem niezgodnie?
Nie, tylko pierwszy.
Nie, zgodnie, zgodnie, niezgodnie.
Co?
Zgodnie, niezgodnie, zgodnie.
Nie, niezgodnie, niezgodnie, zgodnie, niezgodnie.
Zgodnie, nie, odwrotnie.
Tak.
Tak. Tak, dokładnie jest, było.
Tak.
No i nas oszukali, no! Źle! Niezgodnie, zgodnie. Yy, tak,
Zgodnie.
Niezgodnie.
niezgodnie, zgodnie, zgodnie.
Dobra, ja tak powiedziałem.
A może?
Nie, nie powiedziałeś tak.
Ale malutki punkcik tu jest, matko kochana.
O, cute.
Naprawdę?
Spadłeś na ostatni.
Ostatni znak mnie wystrał tak, że nie, nie, nie mogłem na niego wjechać, tak jakby był zablokowany, nie?
I co tu dalej?
No ale...
Aha.
Ola?
Nie mogę w tą grę dzisiaj.
<laughs> O, myślałem, że... No, że jakoś lepiej to zrobione jest.
Co ty, Pax, tutaj tak zrobiłeś?
Oj.
Na pełnym W na końcu.
Dawaj, Ola, zmieścimy się, zmieścimy się. Dawaj, dawaj!
Ale trzeba przodem czy tyłem wjeżdżać tutaj?
Jest! Wow!
Nie, przodem, przodem.
Y...
Ej. Oj, oj, oj.
Ojoj, ojoj, ojoj,
Oj, oj, oj,
Prawie
ojoj!
oj, oj.
przeleciałem, więc i tak powiedzieć tak z pełnym W. Bo teraz prawie przeleciałem.
Fajny ten twój taki yy, robotowy śmiech. Zrobiłeś to samo?
Tak. Ola? Nie.
<laughs>
Ale zmieściłem się ładnie.
Mhm.
I tutaj jest!
Może to jest połowa dopiero tego.
Nie doleciałem teraz, weź to wycytuj.
No, ciężko tam wycyrklować.
Na pomarańczowym na wolno?
A jeszcze fake punkty.
To tak się mówiłeś?
Na różowym, do góry takim stromym.
No, no, no.
Tak.
Dobra. Gdzie tu? A, tu.
Naprawdę jeszcze raz, bo źle mi... Co za gówno. Co za gówno.
Ale to jest beznadziejne, że tu trzeba całą tą...
Znowu mam zaufać na różowym?
Tam akurat trzeba na wolno.
Nie, tu jest ten, teksturka. Zrobiłem na pełnej epie i teksturka to jest.
Aha.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, no tak to jest zaufać. No, zaraz. Ja, fajnie by było, jakbym tu se mógł wjechać, o.
No nie wierzę w tą grę.
Ja mogę wam utrudnić na przykład tym?
Dobra. Jeden stop.
Nie ma szans już tu gonić, nie?
Drugi stop. Nie był drugi stop jak coś. dwudziesty trzeci na czterdzieści.
E, to na tym, ym, Shepard, na tym różowym czymś w fifraku to jak? Na szybko, na wolno?
Ja pojechałem na szybko i mnie zatrzymała tekstura, ale na wolno też się da.
Na szybko, na pełnej.
A.
To jest teksturka faktycznie, ale jestem żuczkiem gnojowym.
Jak przelecę teraz. Mam, ale taki punkt, że trzeba go dotknąć wręcz.
O, jestem tutaj już.
Ale te opony są takie nieprzyjemne, matko kochana. Niby tylko dwie, ale takie.
No tak, też miałem problem tam, prawie spadłem z tego.
Jeden. Aha, i znak mnie wysłał.
<laughs> Tak.
Pierwszy znak.
Tutaj powoli trzeba, Lisek?
Dobra.
Gdzie?
No tutaj robię to samo co ty.
Wyczuć trzeba.
A.
Końcówkę trzeba wyczuć.
To najgorszy typ punktu.
Bo mnie za pierwszym razem nie, da, nie ten, nie doleciałem, za drugim wysrał w połowie.
Wyczute będzie? E, wyczute. I to za pierwszym razem. Tak, o, dzień dobry.
Brawo ty.
No to
Brawo. Nowe ofer... A, nikt nie płaci. To nieważne. <laughs>
No i naprawdę mnie tutaj tak wywaliło?
Czy tędy tak? <clears throat> O, cześć Lisek.
Siema, no mnie tam tak wywalił ten boost, że zrobiłem beczkę od razu.
No. <laughs> Jezu, nie trafiłem. Ty, ale to fuck punkt jest!
Są fakę punkty, no. Dużo jest.
I teraz nie dolecę, patrz, na pełnym W i nie dolecę z boostem.
Real... <laughs> Widziałem, widziałem to.
Ta mapa jest zepsuta i to nie polecam nikomu, żeby w nią grał i tracił czas.
No, ale... No, ale nie, no, bez kitu ten boost tutaj... Znaczy nie boost, przepraszam. Yy, wyrównywanie to jest do dupy. Do ciupy. I to nawet nie Oli. O, a teraz doleciałem na easy. No, tutaj niestety...
jak Shepard robiłeś to na tym białym?
Którym białym?
No na tym ostatnim.
Jezus! Tam?
Tuż przed punktem.
To żart był taki. Onomatopejowiczny.
No pełne W i ten samochód nie dolatuje na trzecim miejscu.
Okay, jakim białym? Musisz mi Ola powiedzieć.
No masz te zjazdy takie.
Wyczuć musisz. Nie, nie da się tak.
No.
No.
A, to wyczuć. No ja tak... tak nie wiem, tak na pół prędkości tak jechałem, tak wiesz, tak dodawałem po trochę w i tak jechałem ani szybko, ani wolno, tak o.
Dziękuję.
O ty... Ty, ja tu mam zaufać? Tak. Czy po Aqua Blazerze coś jest, Pax?
Tak, jeszcze są punkty.
Okej.
Jeden głupi z rurami. Bo są fake punkty w rurach, więc...
Okay.
Yy...
Ha. Moje ulubione. Fake versus Real. Fake.
Trzy rury naraz musisz zrobić. I to w miarę szybko, bo...
To na pewno musi. Nie, nie, dole, nie dojedziesz już.
I każda, każda kolejna jest chyba dalej od pierwszej.
Wow.
Rozpędź się od zera, bo nie dolecisz.
Okej. Fake versus real.
Zaufaj.
Fake. O nie. <laughs> Już dzisiaj tyle razy, ile... Jezus! Dobra, nie, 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 nie! Nie, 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 bo pomyliłem się, jakieś przyciski się pomyliły. <laughs> Chciałem jechać.
Tu jest dwa razy to trzeba zrobić?
Fake versus real. Fake.
Tu trzeba dwa razy lisek zrobić.
Przecież ja dopiero ten przeskok skończyłem po tych, tych punktach. Za każdym razem nie dolatywał mi samochód. Jest tak zepsuta ta mapa. Albo wyrównywanie trzeba wyłączyć na tych, na parkurach.
No, było...
Nie dało się nic zrobić.
Aha, jak się nie dało, no to... No to mapa zepsuta.
To ta mapa jest totalnym...
Gównem, ściekiem takim.
Ale Rainbow.
No nie! No i teraz za szybko. Fake versus real. No to pewnie przyjdzie sobie liseczek, zrobi i już. Za pierwszym.
Ty już tak zrobiłeś wcześniej.
A tak. Fajnie by było to zrobić, wiesz, te, w tym stosunku tutaj.
Co tu trzeba zrobić?
Z rury do rury skaczesz.
Za pierwszym razem, z rurem do rury za pierwszym razem, a ja tak próbowałem jak debil.
Jezus Maria, czemu mnie nie chce ładnie tak wy, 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 wy.
Co?
Nie wiem. Nie wiem, czy ona mówiła teraz do liska, czy do mapy.
No też nie.
Do mapy.
Nie!
Bo robię te przeskoki. Przesrane.
A te co tak trzeba na ze środku ładnie.
No.
No to musisz, no ładnie, faktycznie trzeba.
O, Shepard trzeci.
No tak.
A tu jest wyżej ten punkt. A, dobra.
No i dlatego trzeba go jakby...
No tego nie wiedziałem, że wyżej. Myślałem, że wszystkie takie same.
Ale już jestem na tym etapie. Dobra, tu.
Tutaj z tego różowego na drugi przeskok też trzeba się tak rozpędzić ładnie.
O, dobra, zrobione.
Równiutko.
Chyba tak. Trzeba, no.
Tak, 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 tak.
Dwa tam są takie, Ola.
Mhm, dobra. Done. Czy tam gdzieś można poczekać przed metą?
No, jeszcze kawałek podjedź, powiem ci, kiedy się musisz zatrzymać, bo będzie, że ten automatik trzeba zrobić na samym końcu.
I to w dupie.
To tutaj stój w sumie, bo tu się trzeba będzie stąd w prawo rozpędzić i...
Dobra.
Jak lisek dojedzie do ciebie, to kończy w dupie z tym, ja się nie będę z tym jebać.
Okej. No i... Żółta monetka.
Myślałam, że już skończyłeś, no to...
<laughs> Nie, czekam przecież. To jadę, tak?
No jedź.
To jadę!
Oj.
Jeszcze trzeba zrobić bezbłędnie automatyka.
No ten automatik. Jego się nie da zepsuć.
<clears throat>
Przecież ty się wysrałeś na samym początku.
Pokazać ci? A nie, faktycznie ciężko.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.